Solitarios pensando en la situación. Lo que me pasó aquella noche sin salir de ronda al balcón.
Dzień dobry, nazywam się Edyta Niewińska. Chciałam Was wszystkich zachęcić do zbiórki na wydanie mojej książki. Moja najnowsza książka ma tytuł Levante, a część akcji odbywa się właśnie w tym przepięknym andaluzyjskim miasteczku. Ten wiatr, który tutaj słyszycie, to jest właśnie Levante. Zapraszam wszystkich do wspierania mojej książki na stronie Kultura Hula. Właśnie tam zbieramy środki na jej wydanie.
Encima de la vieja mesilla.
To książka o kobiecie, która jest jak Levante, destrukcyjna, wolna. Levante to książka o podróży. O podróży, jaką każdy z nas chce odbyć. Do swoich pragnień, marzeń. Jaka to jest podróż? Przekonajcie się, czytając moją książkę.
Y
Levante to książka dla wszystkich tych, którzy kochają dobrą literaturę. Trochę akcji, dużo psychologii. Myślę, że każdy z Was odnajdzie w niej cząstkę siebie.
¿Qué van a ser cuervos eso, hombre?
Que son cuervos.
¿Un cuervo?
Que son cuervos, ¿eh? Que no son palomas.
No son cuervos.
Son mirlos de esos, ¿no? Con gafitas negras de los picos.
A wszyscy, którzy polubili Kosowo, wszyscy, którzy czekają na więcej, to jest książka dla Was.
Pensando en la situación. Lo que me pasó aquella noche sin salir de ronda al balcón. Yo no sé si esto es un sueño, no siempre voy a alucinar. Pues la flor se la di yo misma antes de empezar a fumar y de ella dejar su tarjeta.
Każdy z Was może zamieścić swój projekt na stronie Kultura Hula. Korzystajcie. Serdecznie Was pozdrawiam.